Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będę robić Q and A. Yy, możecie ocenić mój głos w komentarzach. No dobra, to ja już czytam pierwsze pytanie. Yy, jaki jest twój ulubiony kolor? Yy, myślę, że zielony, taki limonkowy. Następne pytanie, jaka jest moja ulubiona gra? Yy, Pixel World. Yy, czy oglądam kreskówki? Nie oglądam. Czy lubię jeść pizzę? Tak, lubię. Czy lubię chodzić do szkoły? I jasne. Czy znam się na informatyce? Yy, jakby tak, troszkę. Jaki jest mój ulubiony przedmiot w szkole? Mm, nie wiem. Informatyka dajmy. Ile mam lat? piętnaście. Czy mam przyjaciół? Mam. Y, Co mnie zachęciło do zrobienia Q and A? Y, Chęć pokazania głosu i po prostu. Dobra, następne pytanie, ile mam centymetrów wzrostu? Mam metr siedemdziesiąt. Następne pytanie od Julunika. Co spowodowało, że grasz w P W? Y, ogólnie była taka historia, że mój brat jakby zgrał tą grę i jakby, jakby ja też ją pobrałem i po prostu najpierw myślałem, że to jakaś podróba Minecrafta i takie tam, ale potem okazało się, że to jest całkiem fajna gierka i zacząłem w to grać. Tak o, no. I gram aż do dziś. To było dwa lata temu. Okej, to tyle na dziś, więcej pytań nie dostałem. No dobra, to siema.